No to pojawił się Rudolf Hess.
Rudolf Hess, proszę Państwa. Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Jesteśmy w Kozielskim Porcie, przy kanale Gliwickim, który właśnie tu wpływa do portu. Wojtek, dlaczego akurat odwiedziliśmy to miejsce?
No bo to jest miejsce mało znane, które historycznie, można powiedzieć, jest dość ważne, ponieważ rozpoczęła się tutaj, można powiedzieć, budowa kanału Gliwickiego. Dziś kanał Gliwickiego, kiedyś ten kanał się nazywał Kanał Górnośląski.
No i przez chwilę Adolfa Hitlera.
Kanał Adolfa Hitlera, dokładnie, dokładnie tak. Miejsce jest, Adolfa Hitlera tutaj nie było, ale był jego współpracownik, bardzo bliski.
Który to jegomość się pojawił w tym miejscu? Który to dygnitarz hitlerowski tu był?
No to pojawił się Rudolf Hess.
Rudolf Hess, proszę Państwa. Rudolf Hess.
To był 14 maj 1934 roku. Było uroczyste wkopanie kamienia węgielnego właśnie w tym miejscu. Na tym fundamencie, to nie jest fundament. Myśleliśmy, dość długo myśleliśmy, ja myślałem, Sławek zresztą też mi się dzisiaj przyznał, że myślał, że to jest beton, a to jest ten oryginalny granit, który był postawiony tutaj w 1934 roku po to, żeby posadowić w nim kamień węgielny, który wkopał uroczyście i osobiście Rudolf Hess.
No tak, wygląda to na beton.
Właśnie w tym miejscu.
Kiedy dokładnie to się stało?
To był 14 maja 1934 roku. Kolejnego roku, 1935 ruszyła budowa kanału, skończona została 1939.
Mhm.
Notabene Rudolf Hess uroczyście otwierał kanał Gliwicki w Gliwicach 1939 roku. Niedokładnie pamiętam datę, ale to był też Rudolf Hess.
Czyli rozumiem, że tu odbyło się rozpoczęcie budowy i wmurowanie kamienia węgielnego.
I ta cała inicjatywa rozpoczęła się tutaj.
Wojtek, na zdjęciach wiemy, jak ten pomnik wyglądał. Pomnik, czy powiedzmy obelisk, monument, który upamiętniał rozpoczęcie budowy.
Monument, powiedziałbym monument. No to była oprócz tego fundamentu, tej części, która zachowała się, powinna być jeszcze obramówka chyba z granitu i pokrywa na to, więc to nie było nic wielkiego. Nie wiem, czy kiedykolwiek był tutaj jakikolwiek napis, który upamiętniał te wydarzenie. Wiem tylko, że była zachowana w tym środku. Zresztą tutaj widać, że to jest otwór. Tu miała być zakopana tuba. Nie wiem.
Tuba, tak?
Tak.
Czyli tu jest jeszcze jeden otwór taki w środku.
Tak, dokładnie go widać chyba.
Taki kwadratowy.
Tak.
Spójrzcie Państwo, w tym kwadracie jest jeszcze jeden kwadrat, mniejszy.
Do zachowania tego kamienia węgielnego, który miał
Okej, czyli ten kamień węgielny był tu wmurowany.
upamiętniać. No to była prawdopodobnie tuba, w której były zachowane pewne pisma z tego okresu oraz może jakieś gazety lub nie, trudno mi powiedzieć. Coś na wzór.
Tu widać idealnie, że to jest granit.
Tak.
Czyli monument jest oryginalny z tego okresu. Dość głęboki. No wystarczająco może dość głęboki, mocno powiedziane, ale jest. Do zachowania jakiegoś elementu, który miał.
Czyli tu, drodzy Państwo, rozpoczęła się budowa kanału Górnośląskiego Adolfa Hitlera, a dzisiaj kanału Gliwickiego. Drodzy Państwo, tak na koniec, na zakończenie filmu postanowiliśmy ułatwić, pokazać Państwu, gdzie znajduje się ten obelisk, ten monument. Wojtek wyjaśni.
No jesteśmy tak naprawdę w obecnym porcie kozielskim, jak i ówczesnym, ponieważ nie było wcześniej kanału Gliwickiego, który nas rozdzielał. Widzimy naprzeciwko, że jest elewator. Tutaj tego kanału,
Czyli elewator zbożowy naprzeciwko monumentu, dokładnie.
dokładnie tak. Nie było wcześniej tego kanału Gliwickiego. Mieliśmy kanał wtedy Kłodnicki, który nie był wystarczający na ówczesne czasy, więc ta uroczystość się odbyła po to, żeby zmodernizować możliwość transportu wodnego ze Śląska do Odry.
Także chętnych do zwiedzania zapraszamy. Pamiętajcie, naprzeciwko elewatora pod tym kątem. Zapraszamy.